Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Poznaniu organizuje w dniach 8 i 9 czerwca 2024 roku piątą regionalną wystawę zwierząt hodowlanych, która de facto jest już 29. wystawą zwierząt hodowlanych w Sielinku. Jest to wydarzenie dedykowane przede wszystkim właśnie rolnikom, hodowcom, których serdecznie zapraszamy, zarówno tych, którzy współpracują z nami już od wielu lat, ale także zapraszamy również tych, którzy jeszcze w Sielinku nie byli, żeby przyjechać, zobaczyć na własne oczy, jak regionalna wystawa zwierząt wygląda. Serdecznie zapraszamy także mieszkańców obszarów wiejskich oraz mieszkańców małych miast, przede wszystkim też rodziny z dziećmi, dlatego że w Sielinku będzie niepowtarzalna okazja, aby zobaczyć zwierzęta niemalże ze wszystkich gatunków zwierząt hodowlanych reprezentowanych przez kilkadziesiąt ras. Ponadto będziemy oferować Państwu wiele licznych pokazów, między innymi strzyże owiec, pokazy też tutaj pokazy zaprzęgów konnych, pokazy fittingu, pokazy oceny bydła, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy. Piąta Regionalna Wystawa Zwierząt Hodowlanych, 29. Regionalna Wystawa Zwierząt, 8-9 czerwiec 2024, Sielinko. Do zobaczenia w Sielinku.